Przygotowaliśmy bardzo szeroką ofertę akcesoriów zimowych dla naszych klientów. W naszej ofercie znajdują się przede wszystkim zimowe koła, opony zimowe. Do każdego kompletu zakupionych opon gratisowo dokładamy ubezpieczenie tych opon na wypadek jakiegokolwiek uszkodzenia mechanicznego oraz komplet pokrowców do tych opon. Oprócz tego posiadamy również szeroką gamę kosmetyków samochodowych przeznaczonych w okresie zimowym i różnego typu akcesoria przydatne w okresie zimowym, jakieś łopaty, oryginalne Skoda, pokrowce na narty, bagażniki dachowe, skrobaczki i tego typu akcesoria. Przygotowaliśmy dla naszych klientów atrakcyjne rabaty. Dla klientów posiadających Skody starsze niż 4 lata proponujemy rabaty nawet do 30%. Generalnie obowiązuje zasada taka, im starsza Skoda, tym większy rabat. Muszę pochwalić się tym, że serwisujemy naprawdę samochody kilkunastoletnie. Są to Skody Felicje, to są klienci, którzy u nas kupili ten samochód i nadal go serwisują. Oprócz atrakcyjnych rabatów rozesłaliśmy również do naszych klientów, którzy zakupili samochód i wydali powyżej 500 zł w naszym serwisie, kupony o wartości 50 zł, z których mogli skorzystać przy okazji wymiany opon na zimowe. Od października ruszyła akcja marketingowa pod hasłem Bądź klientem w pełni zadowolonym i zostań klientem miesiąca. Mogą z niej skorzystać wszyscy klienci, którzy zgodzą się wziąć udział w naszej ankiecie telefonicznej, w której badamy zadowolenie naszych klientów. Nagrodami w tej akcji marketingowej są bezpłatne vouchery do spa. Wszystkim naszym stałym i przyszłym klientom życzymy wszelkiej pomyślności, dużo radości i dobrych ludzi na swojej drodze. Wesołych świąt!